Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Daniel. Dzisiaj pokażę Państwu, jak korzystać z przesyłki OLX. Na początek szukamy sobie jakiegoś produktu, który chcemy kupić. Obojętnie w jakiej kategorii, wszędzie działa tak samo. Albo możemy też wejść na mój profil, który polecam, skanując kod QR albo wpisując ten adres bezpośrednio w pasek tutaj. Będzie on też dostępny w opisie tego filmiku. I tutaj mamy wszystkie moje ogłoszenia, które mam wystawione, które przy okazji polecam. A więc tak, chcemy na przykład kupić sobie tą linijkę. Tu mamy zdjęcia, oglądamy, czy jest wszystko ok, czy nam się to podoba, czy to się zgadza. Dobra. To jest tytuł, cena, opis. Sprawdzamy, czy wszystko jest ok, czy wszystko się podoba. Tutaj jest numer telefonu, gdyby były jakieś pytania, to śmiało można do mnie pisać. Na wszystkie odpowiadam praktycznie od razu. I u góry mamy to, co nas interesuje najbardziej, czyli tak, tu są dane sprzedawcy i to jest przesyłka OLX. Ten przedmiot kosztuje 15 zł przed negocjacją. Przesyłka od 0 zł. Teraz akurat promocja, dlatego tutaj jest 0 zł, ale czasami kosztuje to złotówkę albo 4 zł, w zależności od danej promocji i kategorii. I usługa serwisowa, ona jest zaliczana praktycznie zawsze. Ona kosztuje między 3 a 4 zł. Jest taka prowizja dla OLX-a. Jest to zawsze zaliczane. I pakiet ochronny 0 zł. On praktycznie zawsze jest za darmo. I tak, dostawa Orlen Paczka, dlatego tu jest 0 zł za dostawę, jeśli wybierzemy opcję Orlen Paczka. Jeśli wybierzemy paczkomaty i posta, to pewnie nam zaliczy złotówkę albo 4, zaraz to zobaczymy. I tak, następny krok to jest, klikamy z przesyłką, kup z przesyłką. I tutaj widzimy, to mamy 0 zł Orlen oraz 0 zł paczkomaty. Czyli promocja dotyczy jednego i drugiego przewoźnika. Dobra, wybieramy co chcemy, tutaj uzupełniamy swoje dane.
Tutaj uzupełniamy numer telefonu. Tu wpiszę taki przykładowy, żeby tylko przejść krok dalej. Metoda płatności. Są różne metody płatności, zaraz do tego dojdziemy. Możemy jakąś Ukrainę wesprzeć przy okazji, jakby ktoś chciał. To zamówienie jest objęte pakietem ochronnym. Jest to praktycznie we wszystkich przesyłkach, nie zdarzyło mi się, żeby kiedyś nie było tego. I tutaj jeśli kupujemy jako firma, to możemy zaznaczyć fakturę, że chcemy, to tam wpisujemy dane i dostajemy fakturę do zamówienia. Fakturę do zamówienia, fakturę tylko do usługi serwisowej, nie do samego zamówienia, tylko na te 3,45, co tam było u góry. Dobra, jeśli uzupełniliśmy swoje dane, wybraliśmy przewoźnika, sprawdzamy jeszcze raz, czy wszystko się zgadza. Tutaj po prawej stronie mamy takie podsumowanie. Cena za przedmiot 15 zł, koszt przesyłki 0 aktualnie, bo jest promocja. Zazwyczaj jest to złotówka albo 4 zł. Usługa serwisowa 3,45 i całkowity koszt linijki to 18,45. Przed promocją, tak, to prawie 30 by było. Dobra, klikamy dalej. Punkt odbioru. Musimy jeszcze wybrać punkt, do którego paczkomatu ma to nam dojść. Sobie wybiorę przykładowy jakiś pod Szczecinem. Dobra. Bierzemy sobie ten. Sprawdzamy, czy ulica nam się zgadza. Paczkomaty cały czas są otwarte. Wybieramy go. I teraz już powinno być wszystko ok. Klikamy dalej. Potwierdzamy, czy wszystko się zgadza. Imię, nazwisko. Numer telefonu jest tutaj najważniejszy. Musimy podać prawidłowy, ponieważ na niego przyjdzie nam kod odbioru, który jest potrzebny do odebrania tej paczki. Bez niego będzie ciężko odebrać, ale z tego co wiem, to na maila też przychodzi potwierdzenie i też przychodzi ten kod do odbioru paczki, więc tam też możemy się tym poratować, jeśli byłby jakiś problem. Klikamy zamawiam i płacę. Przechodzimy do płatności. Tutaj mamy, ile trzeba zapłacić. Możemy wybrać różne formy płatności. Tutaj jest blik albo przelewy. Z bliku nie korzystam, ale możemy zobaczyć, jak to tutaj działa. I tutaj wpisujemy kod blik, klikamy wykonaj i zapłacone. Transakcja anulowana. Wrócimy.
Dobra. Tam mogliśmy jeszcze nacisnąć przelew tradycyjny, wybrać bank, ale teraz mnie wyrzuciło z tego i po dokonaniu płatności będziemy mieli złożone zamówienie i w tym momencie po opłaceniu tutaj wyskoczy w zakładce Twoje przesyłki. Żeby w nią wejść na początek, to tak, klikamy Twoje konto, Twoje przesyłki, kupujesz i tutaj będzie widoczna ta linijka albo przedmiot, który kupiliśmy i tam będzie status, jaki obecnie jest. I w tym momencie sprzedający musi potwierdzić to. Sprzedający klika, że ma ten przedmiot, że akceptuje to. Tym samym dostaje kod nadania paczki, wysyła tą paczkę do Ciebie. I to praktycznie wszystko. Możemy jeszcze spojrzeć tutaj na grafikę, jak to wygląda jeszcze raz w formie obrazkowej. Jesteś kupującym, szukasz przedmiotu, który Cię interesuje. Uzupełniasz dane w formularzu, tak jak przed chwilą to zrobiliśmy. Poczekasz, że sprzedający potwierdzi sprzedaż przedmiotu w ciągu 24 godzin. Ja to klikam praktycznie zawsze od razu. Wszystko potwierdzam, jeśli przyjdzie do mnie. Obserwuj status przesyłki. Dostajesz list przewozowy później. Na to możesz sobie sprawdzić, gdzie ono jest, gdzie ta paczka jest. Odbierz paczkę, gdy jej status zmieni się na gotowa do odbioru. Zajmie to od 2 do 5 dni. Ja wysyłam praktycznie od razu do 12 godzin przesyłki, te, które mam wystawione na mojej stronie. Tutaj to na tym profilu jeszcze raz przypominam. Wszystko, co tutaj widzicie, zazwyczaj w ciągu 12 godzin pakuję, wysyłam. Co tu jeszcze jest? Po rozpakowaniu paczki przejdzie zakładki. I tutaj przesyłka OLX ma ten plus, że jeśli dostaniesz produkt, który Ci się nie będzie podobał albo będzie wadliwy, to możesz nacisnąć, możesz zgłosić to do OLX-a i wtedy oni to rozpatrują i tą paczkę możesz odesłać z powrotem i dostać pieniądze z powrotem, zwrot pieniędzy. I to jest właśnie ta ochrona kupujących, którą wcześniej tutaj na przykład jest pakiet ochronny. To jest ten pakiet właśnie, który sprawia, że jesteśmy chronieni przed oszustami. U mnie to jest tak, że zawsze jeśli klientowi się coś nie podoba, to od razu robię zwrot, nie ma z tym żadnego problemu u mnie.
No i to taki szczegół weryfikacji danych. Dobra, jeśli masz jakieś pytania, to śmiało możesz pisać albo dzwonić pod ten numer telefonu, który jest tutaj podany. Tutaj. Albo pisać wiadomości. Odpiszę. I tyle, i to wszystko. Dzięki za uwagę. Zapraszam do następnego odcinka.